Dzień dobry, witamy Państwa na krótkiej konferencji prasowej wiceszefowej Komisji Europejskiej Věry Jourowej oraz ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Adama Bodnara. Panie ministrze.
Szanowni Państwo, chciałbym Państwa bardzo serdecznie przywitać po raz kolejny w Ministerstwie Sprawiedliwości. Dzisiaj odwiedziła nas pani wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej Věra Jourová. Nasze spotkanie, które odbyliśmy, było poświęcone różnym zagadnieniom, ale oczywiście przede wszystkim tematowi postępów w kontekście realizacji planu działania na rzecz przywracania praworządności w Polsce. Jak Państwo pamiętają, kilka tygodni temu w Brukseli na Radzie do Spraw Ogólnych prezentowałem plan działania. Wykonanie tego planu działania jest istotne, ponieważ od tego zależy, czy procedura z artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej będzie wciąż toczyła się w stosunku do Polski. Poinformowałem o tym, że w Sejmie trwają obecnie prace nad nowelizacją ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, że kolejne ustawy są w przygotowaniu, że staną się przedmiotem prac parlamentarnych, także że został przygotowany cały pakiet rozwiązań dotyczący Trybunału Konstytucyjnego. Rozmawialiśmy także o tych kwestiach, które są istotne z punktu widzenia przygotowań do wyborów do Parlamentu Europejskiego. Za każdym razem wybory do Parlamentu Europejskiego są wielkim świętem demokracji na szczeblu europejskim i pani przewodnicząca angażuje się w różne kwestie związane także z zagrożeniami, które występują dla tego procesu wyborczego. Jestem bardzo wdzięczny pani przewodniczącej, że po raz kolejny odwiedza Polskę i że pozostajemy w tym stałym dialogu, jeśli chodzi o kwestie dotyczące praworządności oraz kwestie dotyczące standardów demokratycznych w Polsce oraz w Unii Europejskiej.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję, panie ministrze Adamie. Tak, rzeczywiście, szanowni państwo, cieszę się niezmiernie, iż mogę ponownie przyjechać do Polski, poinformować państwa o rozmowach z ministrem Bodnarem. Oczywiście to nie było nasze pierwsze spotkanie, odbyliśmy już wcześniej kilka spotkań i rozmów. Jest to także bardzo ważny moment. Otóż rzeczywiście na Radzie do Spraw Ogólnych pan minister przedstawił plan działania, którego celem jest zamknięcie procedury artykułu 7 wobec Polski. Była to prezentacja wobec innych państw członkowskich. Większość państw doceniło Silną determinację po stronie Polski, planowanie, ramy czasowe i wszystko, co objaśnił pan minister. W imieniu komisji powiedziałam, iż cieszymy się, że plan działania został przygotowany i jesteśmy gotowi wesprzeć Polskę i polski rząd, jeżeli będzie to potrzebne. Mam nadzieję, że rząd polski będzie mógł zrealizować ten plan działania tak szybko, jak to tylko możliwe. Powtarzam się już, ale powiem znowu, nie chodzi tu o Brukselę, chodzi tu o obywateli polskich, którzy zasługują na silną demokrację i niezależny wymiar sprawiedliwości. Tym razem jednak niepraworządność jest głównym przedmiotem mojej wizyty. Jestem w trakcie tak zwanej Democracy Tour. Jest to intensywny program wizyt w państwach członkowskich. Odwiedzam je, rozmawiając z przedstawicielami państw członkowskich, z różnymi instytucjami i organizacjami, do jakiego stopnia są one w stanie ochronić proces wyborczy. Zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego, w wielu państwach członkowskich będą wybory lokalne i do parlamentu. Odwiedziłam już Helsinki, Wiedeń, Rzym. Warszawa jest czwartą stolicą, którą odwiedzam. Bardzo ważne jest to w tym roku tak wielu wyborów, byśmy w sposób odpowiedzialny przygotowali się do ochrony przed różnymi zagrożeniami obcej interwencji, kampanii dezinformacyjnych, chociażby ze strony Kremla i innych wrogich aktorów. Musimy być gotowi na cyberataki. Po raz pierwszy sztuczna inteligencja może być w sposób znaczny wykorzystania do celu manipulacji preferencjami wyborczymi. A zatem rozmawiam z różnymi ministrami. Będę rozmawiała z wicepremierem Gawkowskim, ministrem Sikorskim i ministrem Siemoniakiem. Spotkam się z ekspertami, którzy monitorują przestrzeń cyfrową w Polsce. Będę rozmawiała z przedstawicielami mediów, rozmawiając o tym, jak nowo przyjęty Akt Wolności Mediów wpłynie, mam nadzieję, pozytywnie na pracę mediów. Rozmawiać będę zatem na temat przestrzeni informacji cyfrowej. Będę mówiła o tym, że musimy traktować organizację tych wyborów nie jako kolejne wybory, ale jako proces, który wymaga szczególnej ochrony. W rozmowie z panem ministrem Bodnarem nie poruszyliśmy tylko planu działań, mówiliśmy o trzech kolejnych tematach. Być może będziecie Państwo mieli pytania na ten temat. Przemoc wobec kobiet. Przyjęłam do wiadomości, że jest plan, by wprowadzić zmiany do prawa karnego w Polsce, by zająć się również przestępstwami ze względu na płeć. Przyjęliśmy dyrektywę dotyczącą przemocy wobec kobiet, tutaj również przestępstwa o charakterze cyfrowym i wykorzystanie technologii przeciw kobietom.
są ujęte. Rozmawialiśmy również krótko na temat przepisów europejskich, na przykład dyrektywa dotycząca reprezentacji interesów, kontaktów z państwami trzecimi. Musimy wiedzieć, kto ma umowy na pewne działania w ramach Unii Europejskiej, które mogą wpłynąć na decyzje o charakterze politycznym. Chodzi tutaj o aktorów zewnętrznych, takich jak chociażby w szczególności Chiny. Ja po prostu pokrótce pana ministra poinformowałam o naszych działaniach w tym zakresie. Dosyć długo rozmawialiśmy o tym, co można zrobić, by przeciwdziałać wykorzystywaniu niewłaściwemu takich programów jak Pegasus i innych. Pracujemy nad rozwiązaniami o charakterze nielegislacyjnym, informując państwa członkowskie o konsekwencjach prawnych nadużywania takiego oprogramowania szpiegowskiego. Pan minister Bodnar poinformował mnie o tym, że Polska również aktywnie działa w tym kierunku. Jeśli chodzi o Pegasusa, chciałabym powiedzieć, że gdy państwo wykorzystuje to oprogramowanie przeciw opozycji, to naszym zdaniem jest poważne naruszenie praworządności, dlatego też jest to bardzo ważny temat do rozmowy z ministrami sprawiedliwości. I ostatnia kwestia, jeśli chodzi o oprogramowanie szpiegowskie. W akcie o wolności mediów mówimy o tym, że jest zakaz stosowania oprogramowania szpiegowskiego wobec dziennikarzy. Oczywiście dyrektywa o ochronie danych osobowych też o tym mówi, ale tutaj szczególnie wobec dziennikarzy mam taki zakaz.
O 11:45, także mamy 7 minut na pytanie. Bardzo proszę.
Maciej Zemła, Telewizja w Polsce. Ja mam jedno pytanie na temat zmian w prokuraturze. Czy pan nie obawia się, że teraz powołanie pana prokuratora Korneluka będzie skutkowało tym, że strony będą powoływać się na to, że to zostało zrobione niezgodnie z prawem i grozi nam po prostu paraliż w prokuraturze? Bardzo dziękuję.
Szanowny Panie Redaktorze, Szanowni Państwo, absolutnie nie obawiam się. Dzisiaj jest, myślę, że bardzo ważny dzień dla prokuratury. Pan prokurator Dariusz Korneluk został powołany na stanowisko prokuratora krajowego. Chciałbym podkreślić, że odbyło się to w wyniku otwartej procedury, w której mogli uczestniczyć prokuratorzy. Każdy z Państwa mógł zobaczyć w serwisie internetowym, jak przesłuchania poszczególnych kandydatów na prokuratora krajowego wyglądały. Komisja konkursowa pod kierownictwem pani Marii Eichhardt wybrała właśnie prokuratora Dariusza Korneluka i uważam, że te zarzuty, że gdzieś będzie dochodzić do jakichś nieprawidłowości czy wątpliwości w kontekście różnych postępowań są, myślę, że nadmierne i natomiast też oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jest to pytanie prawne, które zostało zadane przez Sąd Rejonowy w Gdańsku. No i poczekajmy na rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego w tej sprawie. Natomiast ja myślę, że To rozstrzygnięcie będzie z korzyścią dla tego, w jaki sposób należy skutecznie w Polsce ścigać przestępców oraz stać na straży praworządności.
Jan Piotrowski, TVN24.
Dzień dobry Państwu. Pytanie do pana ministra. Czy w związku z tym nie przeszkadza panu brak opinii prezydenta w tym przypadku? And the question to Madam Commissioner, is there any
Pytanie do pani komisarz. Czy ma pani nadal jakieś wątpliwości dotyczące polskiego wymiaru sprawiedliwości w kontekście KPO?
Drodzy Państwo, absolutnie pan prezydent wyraził swoje zdanie. Pan prezydent przedstawił stanowisko, że nie wyda swojej opinii ze względu na istniejący spór kompetencyjny. Ja uważam, że tego sporu kompetencyjnego nie ma, bo nikt nie kwestionuje kompetencji pana prezydenta do wyrażania zgody w kontekście odwoływania prokuratorów, zastępców prokuratora generalnego czy powoływania nowych, jeżeli chodzi o opinię. Natomiast dlaczego mówię, że nie ma sporu kompetencyjnego? Ponieważ w przypadku pana Barskiego o co innego zupełnie chodziło. Chodziło o kwestię tego, że pan prokurator nie mógł powrócić z tego stanu spoczynku do czynnej służby. Także ta procedura, która miała zastosowanie w kontekście pana prokuratora krajowego Barskiego, nie miała w ogóle zastosowania w kontekście tej ustawy. Także uważam, że tutaj ta opinia, to stanowisko prezydenta nie ma znaczenia z punktu widzenia tej decyzji, która została podjęta przez pana premiera na mój wniosek, czyli powołania pana Dariusza Korneluka na stanowisko prokuratora krajowego.
Yes. On the
Tak, jeśli chodzi o pytanie dotyczące KPO. Podjęliśmy decyzję w oparciu o ocenę kamieni milowych i warunków, które zostały wyznaczone w porozumieniu z Polską już jakiś czas temu i złożyliśmy deklarację w oparciu o tę ocenę, że warunki zostały spełnione. Jednakże jest taka ogólna zasada, która obejmuje wszystkie państwa członkowskie. Otóż ten monitoring jest stały, jeśli chodzi o realizację kamieni milowych i spełnianie warunków. Tak samo będzie to w przypadku Polski. Mogę się również z Państwem podzielić swoim osobistym zadowoleniem, że Polska może wreszcie rozpocząć bardzo ważne reformy, wykorzystując wsparcie KPO w dziedzinie rolnictwa, ochrony środowiska. Cieszę się niezmiernie, że Polska ma plany zwiększyć również możliwości, jeśli chodzi o opiekę nad dziećmi. To jest bardzo ważne z punktu widzenia zatrudnienia kobiet, a właściwie rodziców, żeby zachować tutaj równość płci. A zatem oczywiście Komisja ma obowiązek, by stale monitorować sytuację we wszystkich państwach członkowskich, łącznie z Polską.
Wybaczcie.
Dzień dobry, Zakrzewska na Radio RMF. Panie ministrze, dziś o północy weszły w życie przepisy dotyczące konfiskaty aut, ale pojawiają się już tutaj głosy krytyki, że to są martwe przepisy i co pan minister o tym sądzi i w związku z tym kiedy i jakich konkretnie zmian możemy się w tej kwestii spodziewać? Dziękuję.
Drodzy Państwo, faktycznie od dzisiaj obowiązują przepisy dotyczące konfiskaty samochodów. Natomiast absolutnie nie są to martwe przepisy. To są przepisy, które obowiązują, które będą miały znaczenie, które będą pozwalały na to, aby konfiskować auta. Natomiast pojawiają się wątpliwości dotyczące różnych sytuacji szczególnych. No bo co zrobić, jeżeli mamy pijanego kierowcę, który jedzie nie swoim samochodem? Albo co zrobić, jeżeli na przykład ten samochód się rozbił i czy Skarb Państwa w takiej sytuacji ma ten samochód przejmować i oddawać na licytację, jeżeli po stronie Skarbu Państwa będzie to tworzyło jeszcze więcej problemów niż to jest warte. Dlatego ta nowelizacja, która jest przez nas zapowiadana i która jest przedmiotem bardzo intensywnych prac w ministerstwie i za chwilę będzie oficjalny projekt Ministerstwa Sprawiedliwości, właśnie ma się odnosić do tych różnych kwestii wątpliwych, które były zgłaszane przez różnych uczestników życia publicznego i która ma powodować właśnie, że w pewnych sytuacjach nie będzie to obowiązek dla sądu, żeby następował ten przypadek konfiskata samochodu, tylko i wyłącznie prawo, że sąd będzie mógł taką decyzję podjąć, ale będzie miał w tym zakresie wybór. A po drugie, sąd będzie mógł na przykład także zamiast przejmować samochód, zasądzić obowiązek zapłaty nawiązki na rzecz Funduszu Sprawiedliwości. Czyli w pewnym sensie nasza idea jest taka, żeby te przepisy uelastycznić, tak żeby one po prostu zaczęły normalnie funkcjonować w różnych sytuacjach nietypowych. Natomiast one absolutnie obowiązują i absolutnie weszły w życie.
A kiedy możemy się tych zmian spodziewać, że wejdą w życie ta nowelizacja?
My zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest sprawa budząca wielkie zainteresowanie opinii publicznej i pracujemy tutaj bardzo intensywnie i myślę, że postaramy się zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby te przepisy trafiły na Radę Ministrów gdzieś pewnie na przełomie marca, kwietnia. Tak. No i wtedy, jeżeli te prace się rozpoczną intensywnie, no to myślę, że jeszcze może w tym półroczu uda się doprowadzić do zmiany tych przepisów. Natomiast korzystając z okazji też chciałbym powiedzieć, że to jest dość wyjątkowa sytuacja, ponieważ jeśli chodzi o różne zmiany dotyczące kodeksu karnego czy kodeksu postępowania karnego, już za chwilę będziemy te zmiany procedowali, też mówiłem dzisiaj o tym pani przewodniczącej, w taki sposób, że będą za przygotowywanie przepisów odpowiedzialne komisje kodyfikacyjne. I właśnie w tym tygodniu w Dzienniku Ustaw zostały opublikowane 4 rozporządzenia dotyczące komisji kodyfikacyjnych, w tym Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego, i to ona będzie odpowiedzialna za przygotowywanie tego typu zmian, a później te projekty przygotowane przez Komisję Kodyfikacyjną będą podejmowane przez ministerstwo i procedowane jako projekty rządowe. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ to ustabilizowanie sposobu stanowienia prawa w sferze prawa karnego jest bardzo ważne dla obywateli, bo obywatele mają prawo spodziewać się, że prawo karne, procedura karna będzie stabilna, nie będzie zaskakiwała nagłymi zmianami regulacji. I też jedno z tych zagadnień, o których mówiła pani przewodnicząca, czyli na przykład kwestie związane z przemocą, czy kwestie związane z przemocą elektroniczną, które to pojęcie się pojawia w dyrektywach unijnych, to jest też jedna z rzeczy, która po prostu będzie musiała być porządnie uregulowana.
Pani Przewodnicząca, Panie Ministrze, dziękuję bardzo, dziękujemy Państwu.
Bardzo dziękuję za spotkanie.